Cześć! Jeżeli tutaj jesteś, to prawdopodobnie chcesz się dowiedzieć, jak wykryć kłamstwo u drugiej osoby. Od razu ostrzegam, że mimo że te sygnały i gesty są proste do zauważenia, jeżeli o tym pomyślimy oczywiście, to znacznie ciężej jest to stosować i wprowadzić w życie. Bo kiedy z kimś rozmawiamy, to chyba skupiamy się właśnie na rozmowie, na słowach, które ta osoba mówi, a nie na tym, jakich gestów używa, czy jakie sygnały nam daje, które świadczą o tym, że ta osoba być może kłamie. Ale praktyka czyni mistrza. Myślę, że i ja, i ty niedługo nauczymy się rozpoznawać kłamstwo u naszego rozmówcy. Zapraszam! Więc co konkretnie mam na myśli, mówiąc o gestach czy czynnikach, które świadczą o tym, że osoba być może kłamie? Otóż wszystko się bierze stąd, jakby ewolucyjnie od dzieciństwa. Może zauważyliście właśnie, jeżeli macie młodsze rodzeństwo, że jeżeli dzieci mówią coś kłamliwego, jeżeli po prostu kłamią, to zaraz po tym zasłaniają sobie usta takim gestem. <gasps> Tak jakby chcą zatrzymać to kłamstwo, jakby nie chcemy tego mówić. I tak się dzieje u dzieci, więc przez to dorośli automatycznie wiedzą, kiedy to dziecko skłamało. U nastolatka jest już trochę inaczej i ciężej. Natomiast wszystko wiąże się z tym, żeby jakby zasłonić te usta. Dlatego nastolatek już swoją rękę trzyma mniej więcej w okolicy ust. Wygląda to coś takiego, jak mówimy. Te gesty wykonuje się, jak się mówi. Czyli właśnie osoba mówi: nie, nie, nie piłem nic, skąd? W ogóle, czemu tak mówisz? Więc tak jest u nastolatków. Dorośli już troszkę jeszcze bardziej inaczej, bo przechodzi się to najbardziej na nos. Natomiast w ogóle dotykanie twarzy podczas mówienia czegoś świadczy o możliwym kłamstwie. I tak dorośli często, jak coś mówią, to pocierają sobie nos w taki sposób. Nie no, wiesz, nie no, zrobiłem to, jasne, nie? Tak, tak, mhm, na jutro ci to dam. Mhm, tak. Mhm. Więc tak to może wyglądać, natomiast to nie musi być takie mocne pocieranie czy coś bardzo widocznego, natomiast może to być po prostu jakaś chwilka. Na przykład nie, wcale nie zapomniałem o naszej rocznicy. Nie, skąd? Przecież mam prezent.
Więc to jest taka chwilka, która tak naprawdę może być niezauważona, bo ktoś no, słucha tylko jakby słów swojego partnera, rozmówcy, a nie zwraca uwagi na to, że o, może ją zasmerał nos i właśnie coś tam się podrapała. A to prawdopodobnie świadczy o tym, że ta osoba kłamie. Dlatego jeżeli z kimś rozmawiacie, to zwróćcie uwagę, czy ta osoba przypadkiem nie dotyka gdzieś swojego nosa. U dziewczyn też często jest, że niby chcą tam sobie poprawić makijaż, ale mimo wszystko to za tym kryje się kłamstwo typu a tutaj coś mi się tam może dzieje, ach, tutaj może rzęsa mi się podwinęła. Więc tak to może wyglądać też u dziewczyn. Natomiast rzeczywiście tu jest ciężkie do wykrycia, bo czasami może rzeczywiście ta dziewczyna jest zestresowana rozmową i naprawdę chce sobie ten makijaż troszkę poprawić. Natomiast to, kiedy jej pytamy o takie coś intymnego, no to być może wtedy jednak trzeba się zastanowić, czy ta osoba nas nie okłamuje. Tak samo można właśnie coś tam się podrapać, zgarnąć włosy za ucho. U mężczyzn jest też często taki charakterystyczny ruch ręką z tyłu szyi, typu nie no, nie byłem na piwie. Tak, czyli tutaj z tyłu na szyi czy na karku mężczyźni pocierają się i przy tym jeszcze patrzą w dół, co też jest kolejnym sygnałem o kłamstwie, bo kłamiąc jakby staramy się unikać kontaktu wzrokowego, dlatego często ten wzrok idzie w dół. Tak, czyli mężczyzna sobie wraca, kobieta mówi piłeś? A on nie no, nie, co ty? Ja piłem, nie? Więc często nawet ktoś mówiąc, okej, nam się wydaje, że to jest super prawda i no wierzymy tej osobie, natomiast jakby jej sygnały niewerbalne pokazują na to, że ta osoba chyba kłamie jednak. Dlatego no, ten wzrok też jest taki, że patrzymy w dół, żeby uniknąć tego kontaktu wzrokowego z partnerem. Kolejna rzecz dotycząca oczu to to, że często zwężają nam się źrenice, kiedy kłamiemy i zaczynamy częściej mrugać. Tak, czyli mrugamy, nie no, nie, nie, przestań. Daj spokój w ogóle, nie, tak nie było. Tak, czyli jakby zaczynamy bardziej mrugać i to chyba da się jakoś zauważyć, tak, jeżeli się naprawdę skupimy i będziemy chcieli sprawdzić, czy ta osoba nie kłamie przy czymś, to da się to zauważyć. Te źrenice tak, też. No bo jeżeli jesteśmy blisko kogoś, no to spoglądając tej osobie w oczy, to zauważymy, czy te źrenice nagle się jakoś zwęziły, czy jednak zostały takie same, czy może właśnie zaczęła bardziej mrugać. Więc takie rzeczy są do zauważenia, tylko trzeba się troszkę skupić. Zwłaszcza jeżeli nam bardzo zależy na jakimś pytaniu, gdzie chcemy dostać na pewno szczerą odpowiedź, bo słowa czasami nie pokrywają się Z gestami i sygnałami. Dlatego trzeba jednak częściej patrzeć na to, jakie gesty ludzie wykonują, bo no, mimo wszystko ludzie często kłamią. Bardzo często kłamią. No. <laughs> Okej, co jeszcze? To to, że często przy kłamaniu mogą pojawiać się sygnały świadczące o negatywnej postawie, tak? Takim wrogim nastawieniu. Czyli to mogą być na przykład ręce założone sobie na klatce piersiowej. Tak, bo to wystawia takie negatywne, wrogie nastawienie i wtedy jakby możemy kłamać, tak? Gdzieś tam patrzeć w bok i nie no, weź żal? Wcale tak nie było, nie zrobiłem tak, albo coś tam. I wtedy właśnie często te ręce też się pojawiają w takiej rozmowie. I tak kilka czynników może się często pokazać, ale jak już rozpoznamy jakiś, to będzie dobrze i jesteśmy na dobrej drodze, żeby rozpoznawać kłamstwo u drugiej osoby. Więc to chyba byłoby tyle. To są takie podstawowe w sumie gesty, czy tam ruchy drugiej osoby, które świadczą o tym, że ta osoba być może kłamie. Jak widzicie, nie jest to w sumie nic takiego trudnego, ale uwierzcie mi, że ciężko jest to wprowadzić w życie, bo ja już starałam się to zrobić i w sumie na koniec rozmowy, jak dostałam jakieś tam pytanie, to w sumie nie wiedziałam, o czym była ta rozmowa, bo skupiłam się zbyt mocno na tym, żeby rozpoznać te gesty. Natomiast jeżeli rzeczywiście tak stopniowo będziecie chociaż zwracali uwagę, co ta osoba robi, nie tak, że tylko skupiacie się na tym, okej, robiła to, o, spojrzała w bok, chyba kłamie, albo o, podrapał się, no pewnie kłamie, kłamie mnie. No to wtedy naprawdę no, nie będziecie umieli tego robić, no bo nie będziecie mogli też rozmawiać, a chyba też o to chodzi. Tylko tak, okej, spojrzysz sobie, że coś tam zrobił, że być może kłamie i tak z czasem to być może będzie dla was łatwiejsze. Podobno potrzeba około 2 miesięcy, żeby to tak wprowadzić w życie, jeżeli naprawdę będziemy się starać i będziemy próbować to robić. Ja teraz nie kłamę, <laughs> tylko poprawiam sobie włosa, bo mi chyba wszedł do ust. No właśnie, spoko, nie kłamę was. Także tak. No i jeżeli chodzi o samo kłamstwo, to tak samo możemy zauważyć, kiedy osoba, z którą rozmawiamy, myśli, że to my kłamiemy. To wtedy też siedzi i jakby słucha nas, tak? Mhm. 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 Aha. Albo tak. Albo... Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Tak, czyli słuchamy, ale mimo wszystko jakoś te ręce nam kierują na twarz. Jakoś trzymamy je w okolicach ust czy nosa. Coś tutaj pocieramy i tak no słuchamy, ale no nie do końca chyba wierzymy tej drugiej osobie, dlatego fajnie też jest zwrócić na to uwagę, kiedy my sami mówimy, czy jesteśmy wiarygodni dla tego naszego rozmówcy. Także mam nadzieję, że Wam się przydadzą te rzeczy i naprawdę fajnie jest zwracać uwagę na takie rzeczy i nie tylko się to może sprawdzić, jeżeli ktoś jest handlowcem na przykład, czy nauczycielem i tam sprawdza swoje dzieci, czy rodzicem, bo rodzic też chyba chce sprawdzać swoje dzieci, czy nie kłamią, czy to w związku. Naprawdę właśnie widzicie, na wielu płaszczyznach to się może przydawać. Polecam. Cześć, pa, do kolejnego.